No dzień dobry, mamy dzisiaj 22 dzień grudnia, to oznacza, że to przedostatni vlogmas. I oczywiście zachęcam Was do komentowania dzisiaj, niech to komentowanie będzie wzmożone, bo to już ostatnia prosta. Dodatkowo zapraszam Was do subskrybowania kanału. Może wyślijcie to jakiejś znajomej, znajomemu, może powiecie, hej, zobaczcie tę laskę, ona nagrywa spoko rzeczy. Może ją zasubskrybujcie, może dajcie jej prezent na święta. Nie zależy mi na pustych subskrypcjach, ale może komuś po prostu ten kanał się najzwyczajniej w świecie spodoba. Jest taka możliwość, Wam się spodobał, więc innym osobom też może. Dzisiaj nie mogłam spać w nocy. Bardzo chciałam, byłam taka, oby ten wczorajszy dzień się już więcej nie powtórzył. Śpię. Zmontowałam film o 1:00 w nocy, więc w ogóle mówię, Boże, jak szybko, wakacje. I z tej ekscytacji po prostu nie spałam do 4:00 w nocy. Później cały czas się budziłam i tak dalej, i tak dalej. Natomiast mimo wszystko jest dobrze. Nie ma wczorajszej złej aury. Zapowiada się dzisiaj doskonały dzień. Mamy ostatnie 4 godziny na wysyłanie paczek tak, żeby doszły do świąt, więc zmykamy do pracowni. A Wam życzę bardzo udanego dnia. No dzisiaj to akurat absolutnie nie ma czasu, także tylko ostatni raz widzimy się tutaj w tym miejscu. Ostatni raz we Vlogmasie. I co? No, dochodzą do mnie głosy. O nie, nie chcę, żeby kończył się vlogmas, ale kochane! Koniec vlogmasa oznacza początek świąt. Przecież to najwspanialej na świecie. Możecie mi też dać znać w komentarzach, jak spędzacie Wigilię. Bo ja się zastanawiam, czy na przykład wigilijny film wstawić rano, czy po południu. Ja bym wolała rano obejrzeć, ale może właśnie wolicie po Wigilii sobie obejrzeć ostatni odcinek. Także czekam na Wasze komentarze i sugestie. A my teraz ciężko pracujemy, żeby wszystko wysłać dzisiaj do 14. Udało się! Paczki wszystkie spakowane, teraz jedziemy. W ogóle InPost zrobił nam na złość, bo cały czas jakby było do 14, nadania do 14. Ja dzisiaj wchodzę nadawać paczki, a tam do 13. Mówię, co? Do 13 to zmienia całą postać rzeczy, bo do 13:30 można było składać zamówienia i można teraz było tylko do 12:30. No i później jeszcze przychodzi pan i mówi, że wyłączają prąd w bloku. A my wszystko mamy na prąd. Nie moglibyśmy nadać etykiety nic, więc po prostu speed i się udało.
Skończyliśmy pracę w tym roku. Nie będziemy już pracować. Ani trochę. <laughs> Ale tylko w roślinnych przestrzeniach. Natomiast jeszcze teraz zawozimy paczki na bazę i wracamy do roślinnych sprzątać przed świętami. No bo teraz jest tam Armagedon. Z okazji nadania paczek i tego, że to ostatni dzień pracy, idziemy celebrować, a my celebrować najbardziej lubimy w restauracjach. I okazało się, że jest jakaś nowa, możliwe, że fajna, takie bardziej bistro chyba w Elblągu. Także idziemy i sprawdzimy. Ej, kurde, jakie to było dobre. W sensie ja miałam naleśnika wytrawnego taki wiecie, jak pieróg ruski, ale no chciałam coś wziąć takiego bez mięsa. I ten ruski pieróg wydawał mi się najbardziej bez mięsa, jeżeli nie słodkie. Natomiast tego mięsa było w ciul. A Piotr, opowiedz o tym, co ty miałeś, bo to jest 10 na 10.
Kanapka z szarpanym mięsem, z żeberkiem, do tego karmelizowana cebula i papryka chyba?
I brokuł, i ten brokuł z czym to było?
Jakoś nie wiem. A,
Z łopatką? Żeberkiem.
tak.
O, mistrzostwo świata.
I jeszcze taki, no fajnie to wszystko spasowane.
Moje było nudne, no ale jakby nie spodziewajmy się, ale było dobry naleśnik, dużo dobrego farszu, dobry sos, sałateczka. No mega, przyjdziemy tu jeszcze. W końcu jakieś miejsce godne nas. Kiedyś byłam u mojej przyjaciółki jeszcze w podstawówce na urodzinach i właśnie zaniosłam jej kwiata sałatę, bo kupiliśmy ją z moją mamą, tą sałatę, w kwiaciarni. Ja byłam tak podekscytowana tym faktem, że ja koleżance zanoszę sałatę z kwiaciarni, że nie mogłam się tych urodzin doczekać i byłam turbo przeszczęśliwa. Jeżeli wyobrażacie sobie najszczęśliwsze dziecko na świecie, to byłam ja, kupując tę sałatę i potem czekając na to, aż ją jej dam i wręczając ją. Kochałam to. Z paczkomatu właśnie odebrałam barwniki, także dzisiaj będziemy lukrować. Dzisiaj jest czwartek, jutro jest piątek, może jutro będziemy lukrować. Dzisiaj na pewno będziemy się uczyć. I mam jeszcze kilka pomysłów na wykorzystanie tych barwników, bo chcę zrobić też takie choinki z bezy na patyku. Chciałam takie coś i będziemy to tworzyć wspólnie z tym oto trojanowskim Piotrem Zdzisławem. No nie będzie w tym zapewne absolutnie nic ekscytującego, ale otwórzmy.
I teraz tak, jest czerwień makowa w proszku. I po co ten stretch? Ja się pytam, po co? Jest różowy, jest zielony, czarny, limonkowy, beżowy oraz brązowy. Wszystkie kolory, które były z kursu, także mogę się doczekać, choć trochę się boję, że to wszystko nie wyjdzie, ale ciastka ładnie wykroiłam, to trzeba przyznać, że bardzo dobrze mi to wyszło. Dobrze, a więc przyszedł ten magiczny moment w życiu każdego człowieka obchodzącego święta, który jest dorosły, że lista zakupów na święta! Pojechaliśmy dzisiaj tylko po sok i była taka masakra, tyle ludzi. Także mamy w planach jechać o 23.
Nie, wcześniej o 23 to zamkną.
Z tej drugiej. <laughs>
Max 20 wyjeżdżamy.
Czysto? Dobra, słuchaj. Zupa grzybowa, co potrzebujesz? Zupę grzybową robimy na dużo osób. Zupa grzybowa do mnie i do ciebie. I tutaj, nie? Jeszcze. Nie możemy popełnić błędu, który popełniliśmy kiedyś, czyli nie zrobiliśmy sobie jedzenia do domu. Nikt nam nie dał jedzenia z Wigilii i głodowaliśmy przez wszystkie święta, w sensie przez wszystkie dni świąt. I to było tak, że no byliśmy najedzeni, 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 przychodziliśmy do domu i chcieliśmy bardzo zjeść i nie było co. Także musimy dla siebie zrobić, tak wiesz, do kubeczka trochę. Ludzie też nie będą dużo jedli tej zupy. Jedziemy właśnie na zakupy, tutaj natomiast jest cały wór gałązek. Te gałązki są z żywej choinki. Ja wykorzystałam kilka w różnych punktach domu, natomiast te idą do mojej mamy i do mojej babci jako choinki, bo nie będą miały innych choinek. To jest w ogóle super rozwiązanie. Jak nie chcecie, wiecie, uśmiercać choinek, <laughs> to właśnie gałązki są ekstra pomysłem. I te gałązki były przez ostatnie 20 prawie dni na balkonie i totalnie nic się z nimi nie stało. To znaczy z naszą Z naszą choinką w pokoju też nic się nie stało, no ale te może tak o 1% wyglądają lepiej i pachną pięknie, cudownie, więc będą miały kobietki moje piękne choinki. Dobra, już jesteśmy w samochodzie, wspólnie jedziemy i na bank będzie mnóstwo ludzi. Na bank wszyscy są sprytni, żeby jechać wieczorem. Natomiast mam do Was pytanie, czy Wam przeszkadzają ludzie? Bo mi jako tacy, jako masa, to nie przeszkadza. Na przykład dobrze się czuję na Krupówkach, jeżeli można się czuć dobrze na Krupówkach, jeżeli pomijamy tą całą tandetę i to wszystko. To po prostu jako deptak, jako na przykład piękne miejsca. W tamtym roku odwiedzaliśmy Zakopane właśnie nie z tej kiczowatej strony, tylko z tej przepięknej. I kiedy chodziliśmy po Krupówkach i patrzyliśmy na te piękne budynki i tak dalej, no to nie było smutku i nie przeszkadzało mi to, że byli ludzie. I na przykład na zakupach też mi ludzie nie przeszkadzają. Przeszkadza mi tylko, wiecie, jakieś chamstwo, prostactwo i tak dalej, ale totalnie nie przeszkadzają mi ludzie, tłumy. Nawet to lubię. Cieszę się, że teraz jedziemy i będzie taki szał. Szał zakupów. Jestem ciekawa, czy wszystko dostaniemy. To mogę nie lubić, jeżeli wszystkiego nie dostanę, ale tak ogólnie YOLO. Czekaj, trzeba wybrać pół.
A bo są różne.
Nie, takie same, tylko z dwie strony są po prostu.
Ale piękne.
No, ale zobacz, tyle czasu, nie?
Jedna mi taka duża jest potrzebna. Aha. Dobra, ja to...
Co, za małe?
No taką najwyżej to nie dam rady do cmentarza iść, żeby sobie kupić.
Czekaj. Zobacz.
Bo one są takie w sumie krótkie, nie?
No.
Wszystkie.
Ale gęste, więc nawet fajniej. Nie mogę w ogóle, jaki doskonały jest ten krem. On jest taki mega, mega wodnisty, szybko się wchłania i pachnie absolutnie przepięknie. Jest też taki brązujący balsam, ale on dla mnie pachnie bardzo, bardzo mocno samoopalaczem. Natomiast tu właśnie tego samoopalacza brakuje i jest tylko ta kwintesencja pomarańcza z cynamonem. Cudo! Patrzcie, no tak mi się świecą ręce od tej wody właśnie, bo on nie jest taki tłusty. On jest taki bardzo, bardzo wodnisty. A w torebce mam ten, już się powoli kończy, w ogóle bardzo jakoś szybko. Natomiast jest super tłusty i bardzo, bardzo dobry. Jakbym miała polecić, to chyba tak do użytkowania bardziej ten, natomiast do miłości, do ekskluzywności, do takiego przyjemnego uczucia tamten. Więc super, że mam dwa. <laughs>
Ile bierzesz?
Na zapas, ale to jest najlepszy bulion na świecie, polecam. Ekologiczny bulion w kostkach. No bo wiadomo, najlepszy jest winiary, ale winiary się nie używa, więc używa się teraz tego i jest bardzo dobry. Często pytacie, gdzie on jest w Carrefourze na dziale bio.
<laughs> Właśnie mówię do Piotra, weź to jeszcze nagraj, on, że co, że jest niedobre? Ja mówię, że przecież jest pyszne. To jest właśnie ten makaron kukurydziany. Wiem, że dużo osób nie lubi, ale spróbujcie tego, bo on jest pyszny i z tym pesto, cudowne. Kochani, raz Aldi, zawsze Aldi. Ten vlogmas powinien się nazywać Aldi. <laughs> Ale byliśmy w Carrefourze i tam spoko wszystko. Nie było ludzi i w ogóle spoko. Ale było tak głośno, bo była muzyka, a tu jest tak cicho. Dla vlogera to jest doskonała sprawa. Więc jesteśmy sobie po prostu w ekskluzywnym miejscu. Polecam serdecznie. Weszliśmy właśnie do domu, nawet wam nie pokażę tych wielkich toreb, bo ich nawet nie udźwignę. Natomiast no nie zdziwi was to pewnie, bo ja kocham gotować i dla mnie czas przedświąteczny to jest w ogóle mistrz totalny świata, bo ja jestem dobrym organizatorem, więc sobie usiedliśmy z Piotrem, spisaliśmy wszystko, co robimy, spisaliśmy sobie listę zakupów, spisaliśmy sobie harmonogram na najbliższe 3 dni, co kiedy robimy, więc no mnie to jara, że ja na przykład jutro sobie cały dzień spędzę w kuchni, że będzie wspaniale, także zawsze mnie to zaskakuje, że ludzie są tacy, Boże, Boże, jedzenie, jedzenie. Jakby przecież to jest sama przyjemność, że można gotować dla bliskich, a jeżeli się nie chce gotować dla bliskich, to po prostu można tego nie robić. Dobrze by było móc tego nie robić, jeżeli się tego nie lubi. A ja lubię. <laughs> Także teraz wstawiam jedzenie. Jesteśmy dzisiaj posrani z jedzeniem, bo jedliśmy tylko te małe jedzenie, znaczy nie było małe, ale jak na cały dzień było małe, w tej restauracji. Już jesteśmy głodni max. Mieliśmy robić właśnie lukrowanie pierników, bo przyszły przecież te barwniki, a czujemy, że teraz nie jest ten moment, że jesteśmy trochę zmęczeni, że to będzie jutro. Bo jutro gotujemy, mamy dużo do zrobienia, ale jesteśmy we dwójkę, mamy Thermomix, więc będzie bardzo szybko. I właśnie jutro będzie czas na lukrowanie, więc Piotr sobie ogląda live'a Wardęgi, mnie to jakoś średnio interesuje, więc zabieram się za oglądanie Johnny'ego. Johnny w końcu dzisiaj został udostępniony na playera. Jestem ciekawa, czy za darmo.
Ja tak bardzo od miesięcy chciałam się wybrać na ten film, a tak bardzo nie miałam, nie wiem, jakiejś takiej motywacji. Nie wiem, jakoś tak bardzo, bardzo mi było daleko do tego kina i tak czekałam, czekałam, aż będzie. Moja siostra mówiła, będzie niedługo w streamingu, więc mówię, dobra, nie idę, nie idę. No i w końcu się doczekałam, także oglądam. A jeżeli będzie za kasę, no to nie obejrzę, bo wtedy myślę, że sobie kupię dostęp, bo to jest pewnie na 48 godzin i obejrzę z babcią, bo ona też nie była w kinie, a jednak Kaczkowskiego to kocha każdy, prawda? Prawda. Za darmo, także oglądam teraz, a potem jeszcze obejrzę z babcią. No i oczywiście zryczałam się na tym filmie, ale podobno nie ma mocnych. <laughs> No więc lubię takie filmy, które nie ocenia się jako super film. Że wiecie, no jakie ładne kadry, jaka ładna muzyka, bo to się w ogóle nie liczy, nie? Że to jest tylko historia, no i też moja siostra jest prezesem fundacji. Zawsze prezes, wódka, pończochy, to są takie ohydne słowa dla mnie. <laughs> I zawsze jak mówię o tej mojej siostrze, to mam takie... <laughs> W sensie w tym kontekście oczywiście. Ale to jest istotne, bo ja już o tym filmie słyszałam, zanim w ogóle było wiadomo, że on powstanie, w sensie tak medialnie. I tak słyszałam też różne smaczki, też znam tę historię, moja siostra mi opowiada o losach Patryka, no bo ona też z nim teraz współpracuje i tak dalej, więc też się oglądało jakoś tak inaczej, ale wow, świetna historia. Poza tym zryczałam się, a często jak się zryczę na filmie, to mam takie ale dużo takich zabiegów filmowych, że wiecie, że ten twórca chciał, żebym się zryczała. I czuję się wtedy taka, wiecie, wykorzystana, że płaczę, bo on tego chciał, <laughs> ten twórca. A tutaj to nie było. Czuję, że nie było takich zabiegów, tylko po prostu to było takie super. No i takie strasznie smutne. W ogóle bardzo się cieszę, że obejrzałam ten film dopiero w domu. Że tak mnie coś nie ciągnęła ten film. W sensie chciałam iść, ale jakoś tak nie mogłam i się cieszę, bo zawsze jak idę na film i tam płaczę czy coś, to od razu muszę wyjść. Albo się popłakać w toalecie, zawsze chodzę do toalety ryczeć. Potem czeka na mnie Piotr, żeby pojechać, już muszę jechać do domu. I już te emocje tak wypadają, a teraz mogę sobie tak pobyć. Wiecie, bo ja nigdy nie ryczę tak ze swojego życia, bo mam zajebiste życie.
Więc ja lubię na przykład sobie popłakać. Nie wiem jak wy. Więc zawsze muszę obejrzeć smutny film, żeby płakać. <laughs> Serio, nigdy nie płaczę tak ze smutku swojego życiowego. Chociaż ostatnio płakałam, bo miałam zatoki, chore zatoki. To tak bolało i byłam taka bezsilna. Myślałam, że już koniec ze mną. Także nie polecam mieć chorych zatok. No, obdarłam sobie w ogóle wszystkie paznokcie. <laughs> Tak dla zabawy. Kocham obrywać hybrydę. Kocham to robić, więc muszę sobie jeszcze pomalować. Zastanawiam się, bo mam taki stary lakier biały i pomalowałabym na biało, ale właśnie przez to, że jest stary, to nie wiem, czy się będzie łatwo nim malować, a już bym chciała, żeby na święta zostało. Polecam film bardzo mocno. I polecam w ogóle tam obserwować fundację i nie wiem, jak to się nazywa, ale Pakę, Paka. To jest właśnie coś, co tworzy Patryk. I moja siostra mi czasami o tym opowiada. Ostatnio na fundacji na Instagramie był live. I właśnie Patryk, rodzina, moja siostra <laughs> gotowali właśnie pyszne rzeczy z Patrykiem. Więc tak, możecie sobie to obejrzeć. I możecie w ogóle tam patrzeć na te rzeczy, co tam się dzieje, bo to jest niesamowite. Ostatnio byłam też na spotkaniu autorskim z Martyną Wojciechowską, bo właśnie moja siostra nas wzięła. I też właśnie tak czuć było ducha Kaczkowskiego. To jest takie ciekawe.